Gdy chłopiec lekko popchnął samolot, nagle ruszył do przodu, niosąc ze sobą wiadro. Nie myśląc, naprawdę uwierzył, że jego samolot poleci. Podekscytowany wziął go, wspiął się na dach i przymocował do siebie. Wierzył, że samolot uniesie go w powietrze, ale w momencie, gdy miał skoczyć z dachu, jego matka przyszła na czas i go powstrzymała. Bezpiecznie sprowadziła go z powrotem i powiedziała: Od dzisiaj nigdy więcej nie dotykaj tego samolotu. Następnie schowała zabawkę do magazynu, zamknęła drzwi i zamknęła je na klucz. Sam płakał, bo chciał bawić się samolotem, ale matka nie chciała go słuchać. Jakiś czas później samolot nagle wyskoczył z magazynu i rozbił okno domu. Potem zaczął powodować zniszczenia wszędzie wokół. Matka była przerażona i nie rozumiała, co się dzieje. Chwyciła miotłę, myśląc, że uderzy samolot, ale on zawisł w powietrzu i zaczął świecić czerwonym światłem gniewu. Widząc to, matka i syn byli jeszcze bardziej przestraszeni. Sam mocno trzymał się matki. Powoli samolot się uspokoił i powoli opadł, co jeszcze bardziej przerażało kobietę. Nie mogła pojąć, jak zabawka mogła zrobić coś takiego. Zrozpaczona zadzwoniła do swojego przyjaciela Jacka i wszystko mu wyjaśniła, zdenerwowana. Jack poszedł do pokoju chłopca, wziął samolot i dokładnie go obejrzał, ale nie znalazł niczego niezwykłego. Próbował go przeciąć nożem, ale obiekt nawet nie zarysował się. Muszę zabrać go do laboratorium na pełną analizę, powiedział. W laboratorium Jack umieścił samolot w maszynie i zaczął badać jego wewnętrzne części. Ku jego zdziwieniu w zabawce nie było żadnych elektronicznych elementów. Próbował nawet zmiażdżyć ją w prasie hydraulicznej, ale nic się nie stało. W tym czasie chłopiec obudził się i zauważywszy, że samolot zniknął, pobiegł do laboratorium Jacka. Widząc, że mężczyzna jest zajęty rozmową telefoniczną, sam cicho wziął samolot i próbował uciec, ale Jack włączył wszystkie alarmy. Ochroniarze pobiegli go złapać, ale chłopiec udało się dotrzeć na dach. Przywiązał samolot do ciała i ku zdumieniu wszystkich wzleciał w niebo.